Dla niektórych tablica Ouija to nie tylko zabawa i niewinna gra. Przerażające przygody przydarzają się nie tylko tym, którzy mają jakieś religijne obiekcje względem tablicy Ouija. Czasem upiorne wydarzenia stają się udziałem zwykłych dzieciaków, które chciały się po prostu pobawić. Nawiedzony dom. Patricia była doświadczonym użytkownikiem tablic Ouija i zawsze zwracała się do nich w potrzebie. Korzystała zarówno z własnoręcznie wykonanych tablic, jak i kupowanych w sklepach, jednak zdecydowanie wolała te, które skonstruowała własnymi rękoma. Mówiła, że różnica jest między nimi taka, jak pomiędzy pocałunkiem licealnego chłopaka a pocałunkiem ponad 25-letniego kochanka. Patricia nie czuła potrzeby korzystania z tablicy do czasu, aż ona i jej mąż wpadli w kłopoty, po tym jak kupili dom po wyjątkowo okazyjnej cenie. Patricia zakupiła dom zbudowany jeszcze w latach 30. XX wieku. Na terenie posesji znajdowały się także inne budynki. Natychmiast po przeprowadzce, kiedy rozpoczęto gruntowny remont i zdrapano farbę, okazało się, że dom najwyraźniej przeszedł kiedyś poważny pożar. Patricia odkryła, że ogień został zaprószony w sypialni przez córkę dawnych mieszkańców, która w ten sposób chciała zabić siebie i rodziców. Dotarły do niej także plotki o tym, że w piwnicy domu dręczono zwierzęta i składano je w ofierze. Patricia i jej mąż zaczęli zauważać w domu różne dziwne rzeczy. Poza tym, że często słyszeli dziwne skrzypienia, które wszak często wydają osiadające domy, to nieraz całkiem znienacka wybuchały żarówki. Z dachu spadały dachówki, z kuchennego sufitu sączyła się czarna substancja. Na dodatek cały dom ogarnęła plaga pcheł. Ale ponieważ dom był stary, Patricia sądziła, że wszystkie te zjawiska są normalne. Ona i jej mąż odkryli nawet, że dokładnie pod ich pechowym domem przebiega geologiczna linia uskoku. Ich sąsiadka, mieszkająca w budynku obok, nie miała cierpliwości do tych dziwnych problemów, na przykład gdy akumulator w jej lodówce się przepalił i cały sprzęt się zepsuł. Po tym, jak pewnej nocy eksplodowały w jej domu wszystkie żarówki, postanowiła się wyprowadzić. Patricia i jej mąż mieszkali w domu przez lata, ale mieli coraz większego pecha. Wszyscy domownicy byli pogrążeni w depresji, nawet ich zwierzęta wydawały się być smutne i osowiałe. Dopadła ich także bezsenność. Przez ponad rok nie mogli zmrużyć oka dłużej niż przez godzinę. Pogorszyła się również ich sytuacja finansowa i wkrótce mieli problem z regulowaniem opłat za dom.
Depresja osiągnęła apogeum, gdy przygnębiona Patricia próbowała popełnić samobójstwo. W chwili desperacji ona i jej mąż postanowili zwrócić się do tablicy Ouija z prośbą o odpowiedzi, ponieważ bardzo potrzebowali pomocy finansowej. Dziś Patricia wierzy, że pragnienie związane z chęcią, by uporać się z własnymi sprawami, było niewłaściwym powodem konsultowania się z tablicą Ouija. Kiedy w tablicy pojawił się duch, natychmiast oznajmił: jestem demonem tego czasu i miejsca. Poprosili go o pomoc, a demon się zgodził. Spytali go zatem o szczęśliwe numery loterii, a tablica Ouija od razu zaczęła wymieniać cyfry, ale było ich zdecydowanie zbyt wiele. Tak czy inaczej, Patricia i jej mąż zanotowali je wszystkie, mając nadzieję, że różne ich kombinacje pozwolą im wygrać. Demon niekoniecznie im sprzyjał, ponieważ nie wygrali ani centa. Pewnego razu Patricia zdecydowała, że pójdzie do wróżki, która oferowała czytanie z dłoni. Zanim jeszcze usiadła, chcąc wyjaśnić swoją sytuację, wróżka odezwała się pierwsza. Otaczają cię czarne chmury. Gdziekolwiek mieszkasz, koniecznie musisz się stamtąd wyprowadzić. Kobieta chwyciła dłoń Patrycji i wyczytała z niej, że Patrycja używała tablicy. Powiedziała jej, że Patrycja jest niezwykle czuła na takie rzeczy jak tablica, ale że nie jest w stanie ich kontrolować. Wróżka poradziła Patrycji, by zanim ponownie użyje tablicy, nauczyła się, jak stać się silniejszą lub jak zbudować wokół siebie mur. Tydzień później Patrycja i jej mąż wyprowadzili się z nawiedzonego domu. Dzień wyprowadzki był doprawdy dramatyczny. Wiatr hulał w kominie, zewsząd dochodziło skrzypienie i stukanie. Żarówki samoistnie się zapalały, gdy wchodzili do jakiegoś pomieszczenia. Patrycja z ulgą porzuciła dom, a także tablicę Ouija. Opętanie. Rain miała 9 lat, gdy bawiła się tablicą Ouija wraz z dwoma przyjaciółkami, Amandą i Jennifer. Trzy dziewczynki usiadły na podłodze, a tablica spoczęła pomiędzy nimi. Zasypywały tablicę pytaniami, na które tylko one znały odpowiedzi, by sprawdzić, czy tablica mówi prawdę. Co niezwykłe, mówiła prawdę, a dziewczynki przestraszyły się, przekonane, że w tablicy znajduje się duch.
Dziewczęta chwyciły się za ręce, by zadać kolejne pytanie. Naśladowały seans spirytystyczny, jaki nieraz widziały w różnych filmach. Wielki duchu, wielki duchu, jak brzmi twoje imię? Wspólnie wyskandowały pytanie i wciąż trzymając się za ręce odczekały chwilę. Nagle wszystkie jednocześnie krzyknęły głośno to samo imię. Julie. To je solidnie wystraszyło, a Rain wpadła na pewien podstępny pomysł. Postanowiła, że będzie udawała, że jest opętana przez Julie. Dwie pozostałe dziewczynki, Amanda i Jennifer, dały się przekonać, że w ich koleżankę wstąpił duch. Po chwili Rain zaczęła gonić je po domu, po czym dziewczynki wybiegły z budynku i pobiegły żwirową drogą prowadzącą na wzgórze. Obserwował je brat Rain i zaśmiewał się z tej całej sytuacji. Rain zachowywała się jak oszalała i jej koleżanki poczuły prawdziwy lęk. Uciekały więc od niej, mknąc susami. Kiedy Rain zbiegała ze wzgórza, jej stopy niemal stale unosiły się w powietrzu, lecz nagle u stóp wzgórza zatrzymała się w nienaturalnej pozycji, jakby uderzyła w niewidzialną ścianę. Nie potknęła się ani nie poślizgnęła. Miała wrażenie, że jej stopy wrosły w ziemię. Zaczęła krzyczeć, że nie może się ruszyć, ale Amanda i Jennifer nie chciały podejść bliżej. Najwyraźniej nadal bały się, że ich koleżanka jest wciąż opętana przez coś niebezpiecznego. Nie były pewne, czy duch Julii nie oszukuje ich, chcąc je w ten sposób schwytać. Rain spojrzała w dół i zauważyła, że u stóp wzgórza ktoś umieścił kamienny krzyż wbudowany w żwirową drogę. Krzyż wykonany z różnokolorowych kamieni wyłaniał się wprost z bezbarwnego, szarego żwiru. Nie zauważyła go wcześniej, gdy zbiegała drogą, ale teraz wydawało się, że nie może fizycznie przekroczyć linii, którą wyznaczał. Mogła jedynie odwrócić się od krzyża i wrócić do domu. Błagała brata, żeby przyznał się, że to on w jakiś sposób sobie z niej zażartował, ale on nie miał pojęcia, co się stało, ani kto umieścił ten krzyż na drodze. Jak mówi Rain, morał tej historii jest taki. Nigdy nie udawaj, że jesteś opętany, bo to się może sprawdzić. Jako dorośli ludzie Rain i jej mąż Jason przyszli kiedyś na moje przyjęcie halloweenowe i razem skorzystali z tablicy Ouija. Kiedy tablica oznajmiła, że obecny jest duch 73-letniego mężczyzny, który stoi obok kogoś w tym pokoju, Rain nagle źle się poczuła i miała wrażenie, że zaraz zwymiotuje. Jason spytał: przybywasz w pokoju? Kobieta zaczęła się trząść i poczuła, jak jej całe ciało pokrywa gęsia skórka.
Była przerażona, ale także szczęśliwa, gdy na koniec seansu duch pożegnał się z nią, mówiąc „tata”. Gdy okultyzm wkracza w prawdziwe życie. Nicole zawsze interesowała się wszystkim, co magiczne. Kiedy miała 17 lat, poczuła, że wyrosła już z magii disneyowskiej i pragnie dowiedzieć się czegoś więcej na temat magii i tajemnic prawdziwego świata. Czy istnieje prawdziwa magia, która może zmienić świat? W bibliotece nęciły ją książki na temat satanizmu i uprawiania magii. Swój pokój udekorowała uśmiechniętymi gargulcami, kolorowymi świecami oraz tablicą Ouija. Pewnej nocy, gdy zaraz po użyciu tablicy Ouija położyła się spać, zapadła w niespokojny sen. Obudziła się z krzykiem i usiadła wyprostowana na łóżku. Spojrzała na świecę stojącą na nocnym stoliku. Ledwo żarząca się końcówka knota nagle zapaliła się i wybuchła jasnym płomieniem. Nicole natychmiast ją zgasiła, myśląc o tym, jak dziwne było to, że świeca się zapaliła sama. Uznała, że wieczorem nie zgasiła jej do końca. Ścisnęła mocno knot, chcąc się upewnić, że nie została w nim nawet odrobina żaru, i z powrotem położyła się do łóżka. Następnego dnia znowu eksperymentowała z tablicą Ouija. Następny nietypowy incydent miał miejsce, gdy Nicole wdała się w jedną z częstych kłótni z rodzicami. Wbiegła do swojego pokoju i trzasnęła drzwiami, dając upust frustracji. W tej samej chwili kartki papieru leżące luzem na stole nagle stanęły w ogniu. Nicole gorączkowo zgarnęła kartki i zaczęła je deptać stopą. Zmiotła ze stołu popiół, by nie pozostawić na stole czarnych śladów pożaru. Zszokowana całą tą sytuacją, wstała i ponownie trzasnęła drzwiami od pokoju, zastanawiając się, czy może odtworzyć to zjawisko. Nic się jednak nie wydarzyło. Czy zatem miało miejsce coś magicznego, czy też jakaś istota wydostała się z tablicy i teraz się z nią drażni? Nicole wiedziała, że jej rodzice nie mają nic przeciwko temu, że używa tej tablicy, więc postanowiła się ich poradzić. Poszła zatem do mamy, która akurat gotowała obiad i wiedząc, że używała w przeszłości tablicy Ouija, spytała ją, czy miała kiedykolwiek podobne doświadczenia. Ta, nie przestając mieszać w garnku, mruknęła tylko. Musiałam sama nauczyć się, jak kontrolować tego typu rzeczy, aby się nie zdarzały. Nicole poczuła się jeszcze bardziej zagubiona.
Nawet kiedy wyprowadziła się z domu i wyjechała do koledżu, zabierając ze sobą swoje okultystyczne utensylia, dziwne zdarzenia podążyły za nią. A może po prostu ją tam znalazły, zważywszy na fakt, że jej okno w akademiku wychodziło wprost na cmentarz. Pewnego razu szklanka stojąca na stoliku przy łóżku rozbiła się samoistnie, zasypując dziewczynkę odłamkami, które utworzyły wokół niej idealnie równy okrąg. Jej współlokatorka w pokoju uznała, że Nicole jest wcielonym złem i wyprowadziła się jeszcze przed końcem roku. Jedynym, co powstrzymywało te nieprzyjemne zjawiska, była religia, którą Nicole w końcu odnalazła. Od tamtej pory tablica Ouija odeszła w zapomnienie i w końcu została sprzedana na jakiejś wyprzedaży garażowej innemu, nic nie podejrzewającemu człowiekowi. Próbując ocalić życie. Amy ze smutkiem oglądała w telewizji relację na żywo z akcji poszukiwawczej i ratunkowej po tym, jak rozbił się samolot pilotowany przez Johna Kennedy'ego Jr. Rodzice i sąsiedzi toczyli ponure, acz pełne ekscytacji rozmowy o tym, że coś tak strasznego przydarzyło się komuś sławnemu, tak jakby rozmawiali o jakimś wspólnym znajomym. Jednakże Amy czuła się bardzo źle. W samolocie tam byli przecież prawdziwi ludzie, a nie postaci z telewizyjnego show. Zastanawiała się, czy jest jakiś sposób, by ich ocalić lub chociaż odnaleźć ich ciała. Lecz jak odnaleźć ludzi w ogromnym oceanie pełnym przeróżnych wraków? Czy istnieje jakiś sposób, by skomunikować się z nimi, by podali swoją lokalizację? Amy uznała, że zna odpowiedź. Tablica Ouija jej koleżanki. Przybywszy do domu swojej przyjaciółki Colin, Amy szybko wyjaśniła jej swój pomysł. Podekscytowana wizją porozmawiania ze znaną osobistością, przyjaciółka natychmiast się zgodziła. Wyjęły tablicę Ouija i wspólnie zabrały się do pracy, prosząc wszechświat, by w jakiś sposób umożliwił im nawiązanie kontaktu z kimś, kto był na pokładzie samolotu. Niebawem zaczęły otrzymywać przekazy. Pomijając wszelkie formalności związane z pytaniem, kto przemawia poprzez tablicę, Amy spytała, czy którakolwiek z osób lecących tym samolotem przeżyła katastrofę. Duch z tablicy odpowiedział twierdząco. Amy i Colin wymieniły podekscytowane spojrzenia. Serce Amy mocno łomotało. Liczył się czas. Colin zadała pytanie najważniejsze ze wszystkich, usiłując ustalić lokalizację wraku, by spróbować ocalić kogokolwiek, kto zdołał przeżyć. Planszeta poruszała się szybko i w dość skoordynowany sposób, lecz nie literowała żadnych konkretnych słów.
Skonsternowane dziewczyny zmarszczyły brwi. Sfrustrowane powtarzały pytanie raz za razem. Planszeta nadal przesuwała się niezbornie, generując jedynie niezrozumiały bełkot. Dziewczęta desperacko pragnęły uzyskać konkretne odpowiedzi, ale istota, która przemówiła poprzez tablicę, najwyraźniej została wchłonięta przez pustkę śmierci czy cokolwiek innego, co przydarzyło się pasażerom samolotu. Dziewczyny musiały porzucić próbę ocalenia rozbitków, a później dowiedziały się, że katastrofy nie przeżył nikt i znaleziono jedynie ciała. Fragment pochodzi z książki Tablice spirytystyczne Ouija Aleksandry Hauran. Wydawnictwo Studio Astropsychologii.